Większość z Was zna napój firmy Doze oraz Kamila Labuddę. Część z Was może również wiedzieć, że Budda buduje tak zwany Dozeland, który ma być miejscem dla fanów motoryzacji. Jak to określił sam Kamil, projekt Dozeland to prawdziwa baza i miejsce, w którym bije serce marki Doze. Całość zajmuje powierzchnię pięćdziesiąt pięć tysięcy metrów kwadratowych, a na niej znajduje się asfaltowy tor do driftu, chill out zone, jak również strefa wodna i offroad. Jako zapaleniec driftu na symulatorze postanowiłem, że na podstawie dostępnych w internecie wizualizacji Dozeland odtworzę go na symulator Assetto Corsa. Sami zobaczcie, jak wyszło. Zrobiłem również dodatkową nitkę do driftu, którą nazwałem Sugestia, gdyż część offroad można by w przyszłości zastąpić rozbudową o ekscytującą nitkę do driftu, w której można by zaliczyć po kolei trzy ściany. Myślę, że dodanie takiej lub podobnej nitki do driftu mogłoby sprawić, że Dozeland stałby się jeszcze bardziej atrakcyjnym miejscem dla fanów motorsportu. Czyż nie brzmi to ekscytująco? Sami zobaczcie, jak wygląda moja wersja Dozelandu. Dziękuję, że oglądaliście. Nie zapomnijcie udostępnić tego filmu i otagować Kamila Labuddę. Może właśnie dzięki temu uda się do niego dotrzeć oraz zaprezentować moją sugestię i uczynić Dozeland jeszcze bardziej niesamowitym miejscem dla wszystkich fanów driftu i motorsportu.